Czy wiesz, że jeżeli masz wiatrówkę zasilaną osiemdziesięcioośmiogramową kapsułą, możesz zastosować specjalny adapter, który umożliwi Ci strzelanie za pomocą tylko dwóch dwunastogramowych kapsuł. A więc tak, jedyne co musimy zrobić, to ściągnąć dekielek, gdzie instalujemy naszą kapsułę. Następnie wkręcić nasz adapter, tak jakbyśmy wkręcali naszą standardową kapsułę. Kiedy poczujemy opór, po prostu przestajemy. Następnie odkręcamy górną część. Jedną kapsułę wrzucamy szyjką do dołu, natomiast drugą szyjką do góry, tak aby zarówno jedna, jak i druga kapsuła się przebiły. Teraz jedyne co wystarczy zrobić, to dokręcić całość i następnie dokręcać śrubą do momentu, aż usłyszymy, że kapsuła się przebiła. Teraz wystarczy nałożyć końcówkę i teraz możemy przejść do strzelania. Użycie takiego adaptera oczywiście zmniejsza Wam moc, jak i ilość wystrzelonych śrutów. Natomiast korzystanie z takiego adaptera jest niezwykle korzystne w momencie, kiedy nie chcemy strzelać przez długi czas.